Witajcie, moi drodzy, z tej strony SzpakuSzpakovski i witam was Hearts of Iron 4 na modzie Kaiserreich Wielką Brytanią. Naszym priorytetem odbudowy Imperium. O, tak możemy to nazwać, taki konwencja, nie, znaczy nie konwencja, znaczy takie słowo mi brakuje, taki komitet odbudowy tego Wielkiej Brytanii, takie KOWB, takie jak mamy w Polsce KOD, to my mamy tutaj KOWB i takim KOWB będziemy rządzili tutaj, abyśmy w końcu skończyli odbudowę naszego imperium, bo zostało nam naprawdę niewiele rzeczy. Został nam priorytet imperium, musimy zrobić to rozwiń REACC, musimy jakoś zrobić akt indyjski jeszcze, nie mam pojęcia, co to zrobimy, bo będziemy musieli chyba wypowiedzieć wojnę tym wszystkim państwom indyjskim, pójść tutaj i potem tutaj, tu, tu, tu. Potem musimy zrobić Dominium Południowej Afryki. Powiem wam tak, to będzie naprawdę duże, duże, ciekawe przedsięwzięcie, którego musimy naprawdę się skupić i coś tutaj porobić. Otworzy gabinet generalny. Wow. To mi się podoba. Priorytet Imperium, czyli będziemy teraz od siebie ściągali surowce, jak tak rozumiem, tak? Rozumiem, że tak będzie to wyglądało, że te kraje będą chętniej ściągały, więc my też powinniśmy tak zrobić. O, proszę bardzo, patrzcie, jak od was ściągam surowce, widzicie? Czy coś od was ściągam? Ściągałbym jeszcze od was, od Federacji Książąt bym ściągnął. No ale Federacja Książąt to nie jest moje. Federacja Książąt to nie jest moje państwo, więc musimy ściągać od Mittel Afryki, a później coś wymyślimy, czy od holenderskiej Indii, skąd, czy od Insuliny, czy od kogoś tam innego. Jak wygląda obecnie inna jeszcze sytuacja w naszym kraju? No nieźle, ale teraz bym w tym odcinku skupił się na tym, abyśmy mogli podbić Afrykę. No znaczy to jest jakiś błąd, bo ta Afryka jest przeciwko nam, czego całkowicie nie rozumiem. Dlaczego ona jest przeciwko nam? Nie wiem. A, i wy nie pójdziecie do nas, bo wy zrobicie we are on your own. Aha. No nic, to teraz musimy tam wystawić jakąś armię. Taką najlepiej skuteczną i silną armię. Wyszkólcie się. To są nasze oddziały. Właśnie, powiedzieliście jedną rzecz, że Albania nie dołączyła do nas z powodu tego, że tu się znajduje Albania. Taka mała Albania tu się znajduje. Dobra, teraz im tego nie oddamy, kiedyś im to oddamy. Po wojnie im oddamy ten rejon, więc spoko, spokojnie, spoko głowa i tak dalej. My się tym zajmiemy. Szkulcie się. Wy możecie wysłać nasze specjalne ptaszki oraz marinesów. Tak, czyli wszystko oprócz czołgów tak naprawdę. Moglibyście wysłać już tak. Czekajcie, Marinesi mają mieć plan ataku z tego portu, żebyście zaatakowali na przykład Kapsztad. Nie, bo to Kapsztad są góry, to będzie ciężko. Port Elizabeth też są góry. Czy naprawdę w tym cholernym kraju wszędzie są góry? Nie, nie chcę odwoływać. Ile wy macie wojsk? 24 do 36, z czego większość raczej przeznaczycie na działania gdzie indziej. Was bym wystawił, wiecie gdzie? Tu. Was bym wystawił tutaj, więc możecie zrobić taki plan, a te pancerniaki, tych dwóch pancerniaków, tych dwóch panów, to nie wiem, odsuną sobie tutaj i niech pójdą na front na przykład siedzieć. No powiem wam tak, sytuacja jest naprawdę bardzo fajna, gdybyśmy się chcieli bić z Niemcami, a będziemy musieli się z nimi bić prędzej czy później, to będzie naprawdę wjazd. Musimy zrobić oddziały, które szybko przejadą tu, pod Berlin, musimy zrobić oddziały, które przejadą szybko przez Belgię. To nie będzie trudne, tylko musimy poczekać, aż sama Aż sama Austria zacznie coś produkować. Ona nie jest nasza, ona jest kanadyjska, prawda? Austria jest kanadyjska, ale my na przykład posiadamy Węgry, posiadamy, czekajcie, od Węgier możemy manpower korzystać, nie? Pokażcie mi to. Czechosłowacja, Republika Węgier, tak. No moglibyśmy tworzyć od nich jeszcze te oddziały, więc spoko, tutaj jeszcze nic nie jest źle zrobione. Na pewno chyba tak zrobimy, żeby nie marnować naszego dzielnego manpowera. Mamy w boju w sumie już 1 700 000 ludzi, jak widzicie. W lotnictwie mamy malutko, w marynarce mamy od groma. Więc to jest fajna ilość, to jest fajna ilość. Czekajcie, jak to wy jesteście okrętami podwodnymi, prawda? Te okręty podwodne raczej nie będą pilnowały desantu. Desantu będzie raczej pilnowała ta potężna flota. Proszę bardzo, proszę mi tutaj wpłynąć. Będziecie pilnowali desantu, będziecie pomagali, aby ten desancik był całkowicie fajnie ogarnięty. Czy tu gdzieś posiadamy lotniska? Jest, na 200 samolotów. O Jezus. O Jezus. Gdzie posiadamy te samoloty? To są myśliwce. To są morskie, to są bombowce. To są Firefly'e. Dobra, czyli musimy coś z tym zrobić. 200, cyk, cyk. I moglibyście aż tutaj podlecieć. Lećcie tutaj, go. Widzę, że mamy też jakichś martwych tych. Mamy tutaj martwych naszych asów lotnictwa. No trudno, no. Umarło im się, no, że tak to nazwijmy. Masowe zniszczenia, czyli nasze doktryny już naprawdę fajnie zaczynają działać. Możemy dokończyć doktrynę lotniczą, robiąc jeszcze tutaj. Wydaj 100 punktów na expa, na posiadanie lepszej technologii i tak dalej. Wy się szkolicie. To jak wyglądamy z artylerią, jak wy się tak szkolicie teraz? Bo motorizdy nam się kończą, będziemy musieli nałożyć na nie większą produkcję, może taką większą produkcję. Artylerii produkujemy 41 dziennie, to jest fajna ilość. Czekajcie, zróbmy to inaczej. Może dajcie większe nakłady na czołgi teraz. Możecie zrobić to tak. Czy tak? Tak? Tak byłoby spoko. Możecie tak to zrobić. Bo tutaj produkujemy samoloty na lotniskowce, posiadamy ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nawet my teraz, czekajcie, nie, bo to są klosy. To nie, to tutaj to są, tutaj gdzieś mieliśmy, tutaj są Carrier Fightery, Gladiatory, okej, czyli tutaj produkujemy. Tutaj nic nie tracicie, karabinków ulepszamy 100 dziennie, czyli zostało nam jeszcze trochę do ulepszenia. A, to możemy schować, dobra, na razie w sumie możemy to schować, tego zmieniać nie będę, tego tutaj też zmieniać raczej nie planuję na razie. Posiadamy odpowiedniej ilości tych wszystkich surowców. Tylko, że wiecie, żebyśmy po prostu nawet przy szkoleniu byli cały czas produkcją na plus, żebyśmy tego nic nie tracili. Wy się wyszkolicie za chwilę do końca, tutaj rezerwiści 97%, a wiecie co, nawet w sumie nie marnujmy więcej sprzętu. Tak samo wy, czekajcie, wy się szkolicie, tutaj czołgi się też produkują. Będziemy mogli powolutku, ale to naprawdę powolutku te pojazdy zmieniać na czołgi średnie. O, coś takiego. Proszę bardzo, zmieńcie się. Zrobimy sobie teraz Dominium Południowej Afryki i będziemy mogli powiedzieć od razu wojnę. Trzecia wojna, wypowiadamy wojnę. Okej. Czy wy się tutaj ustawicie, czy nie? Wy jesteście jednym oddziałem, wy jesteście marinicami. Gdzie są nasze okręty? Czy nasze okręty już tutaj wpłynęły?
Obstawiam, że płyniecie przez ten rejon, prawda? Gdzie wy jesteście? Hej, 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 hej. Gdzie mi to okręt? A tutaj są, dobra, nie pojawiły mi się w ogóle na tym mapie. Tak myślałem, że mi się pokażą jakoś tak... Jakkolwiek. Żeby są. Dobra, budownictwo skończone, tutaj skończone. Moglibyśmy teraz pomyśleć nad robieniem doktryn artylerii? Znaczy doktryn artylerii. Lepsza artyleria? Spoko! Zróbmy tę lepszą artylerię. Będziemy walczyli BL 5, 5, 5, 5,5 calowego, 5,5 calowej artylerii. No nasze 40 tak naprawdę porobią. Marines też powinny ich raczej porobić. Wezmiemy na pewno Portugalię do tej wojny. Portugalia powinna się zgodzić łatwością. Nie widzę powodu, żeby się nie zgodzili tak naprawdę. Samoloty, musimy nadrobić trochę tę ilość. Surowców nam powolutku zaczyna brakować, ale to raczej... Znaczy wiecie, najbardziej cierpią na tym samoloty kariery takie morskie. O, właśnie coś takiego możemy zrobić. Dzięki temu będziemy produkowali Waterloo, czyli naszych strategicznych bombowców naprawdę bardzo dużo. Zróbmy teraz tak. Nałóżmy więcej na strategiczne bombowce, żebyśmy mogli zbombardować Niemcy. Jeżeli zbombardujemy je tak odpowiednio, lotniska mamy chyba tutaj 2000, 2000, jeszcze z Francją 1800, to opanujemy dość szybko, bo to powinniśmy Russian wziąć. No sądzę, że to ogarniemy. Przy okazji widzę, że zmarło się Wilhelmowi I, znaczy drugiemu, i wszedł jego syn. No to jego syn będzie świadkiem upadku niemieckiego imperium. O, herbata gorąca. Już. Wsparcie żelaznej ręki. Czy wy możecie w ogóle nam powiedzieć wojnę? Możecie zrobić odzyskanie Gibraltaru. Ciekawe, czy będziecie chcieli to powiedzieć. Traktat restrukturyzacji. Co? Ciekawe, co chodzi z tym traktatem. Bo widzę, że macie jak monarchię. To nie... Boję się, że oni dołączą do nich. Będziemy musieli bić się też z Rosją. Naprawdę boję się, że będziemy bili się jeszcze z Rosją. Znaczy to wiecie, to nie jest tak, że my nie damy im rady. No ale będzie ciężko. Jednak Rosja i te wszystkie kraje mają to do siebie, że są mocne, duże. Wy byście wyprodukowali też trochę więcej armii, panowie. Hmm? Plan małych statków, panie Austrio. Czemu tego nie zrobicie? To spoko. Skoda. O właśnie, tak. Austria też ma spoko to swoje drzewko. Powiem wam, że Austriacy też mi się podobają. Wy nie poszliście w żadną z tą stronę. Jak widzę. Widzę, że nie poszliście w żadnej z tej stron. Okej, mamy wojnę. Stójcie. Mamy wojnę, możemy zrobić porównaj akt Unii. I potem będziemy mogli jakoś powiedzieć wojnę, prawda? Tak, ale jeszcze o Irlandii będzie na czas się bić. Moglibyśmy teraz powolutku naprawdę myśleć, żebyśmy wojsko brytyjskie odnowili. Bo tutaj powiem wam tyle, że już tak mocno się tutaj podszkoliliśmy, że to powinno być easy. Dobra, wezwaliście. I wy tutaj moglibyście atakować, prawda? Czekajcie, bo jeszcze nie, musicie tutaj znać desanty. Nie, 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 nie tutaj, nie tutaj, cyk. Wasz plan powinien się opierać na pilnowaniu tu i tu. No.
Ziomki. No. I go desant. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wy zaczniecie się teraz wszyscy wzywać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten generał, powiem wam, że ten John Drill, którego tutaj posiadam, jest takim kozakiem. To jest tak potężna osobistość. Specjalista od artylerii. Oj, ale by się to przydało. Myślisz, że nie zrobić jakiejś dywizji specjalnie pod samą artylerię? Na jakąś słabszą wojnę, żebyśmy mogli tam nabić sobie tego specjalistę od artylerii. To byłoby dobre. To boli to, że mam tutaj problem z zaopatrzeniem i to w sumie Portugalia zamiast rozbudować ten port, jakiś, jakkolwiek rozbudować, no to musimy się męczyć. Jest nasz... O Jezus, tutaj powinniście być. Raczej nic mnie nie zaatakuje, prawda? No, a płyńcie, gońcie ich, gońcie ich, gońcie ich, szybko! Dobra, dogonią ich na pewno. Ale <laughs> powiem, że źle mi się znowu kliknęło, Boże, to mi się tak często zdarza. Dobra, chronicie ich, chronimy ich, płyniemy sobie razem. Fajna jest opcja, bo dzięki temu wiadomo, że te okręty będą razem przy nich stały. Płyniemy, może za chwilę się uda nam jakiś fajny desant. Kapsztadzie nie wiem, czego możemy się spodziewać. Dobra, niczego się nie <laughs> możemy spodziewać, Kapsztadzie nic nie ma. O mój Boże, panowie, aleście zlamili. Dobra, desancik się udał. Moglibyśmy wyznaczyć przynajmniej tak wszystkie wojska tutaj? Moglibyśmy przeznaczyć wszystkie wojska tutaj i nawet byśmy zrobili tutaj cyk, cyk, cyk. Chrońcie konwoje, które tutaj płynęły. Moglibyście teraz tutaj przycisnąć ich. Wiem, że jest atak przez rzeki, ale naszym Marinesom to naprawdę nie szkodzi, że to jest atak przez rzekę. Zróbcie teraz też atak tam. Te kilka dywizji mogą tutaj zaatakować. Kapsztad zdobyty, to będziemy mogli sobie to... Zastanawiam się, czy powinniśmy w ogóle anektować RPA. Bo RPA jest takie niewierne trochę, więc nie wiem, czy my powinniśmy to anektować, czy w sumie sami się tym zająć, wziąć dla siebie. Bo jak tu wyląduje 21 dywizji, to wiecie, co tu się stanie? To znaczy ten port będzie miał o wiele lepsze zaopatrzenie i takie nawet duperele, więc tutaj powinniśmy spokojnie zaownić. Zaownimy ich, rozwalimy, wybijemy. Jedna dywizja tutaj nie daje sobie rady zbytnio. Podejdźcie tu, stój, dobra, stój. Dzień wyzwolenia, spoko, darmowa siła polityczna zawsze na propsie. Wy możecie odnowić organizację i jeszcze raz przycisnąć. Może przy okazji, czekajcie, czekajcie, tu mamy lotnisko na 200, prawda? Tak, mamy lotnisko na 200. To straciliśmy? Naprawdę straciliście lotnisko? O mój Boże. Czekajcie, nie, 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 nie. Pajace głupie! Ja pierdzielę, ale to są głupie pajace. AC pajace, no. Portugalia nie utrzymała portu. Dobra, musimy przyjść. Powiem tak, mamy bardzo trudny plan. Musimy jak najszybciej przycisnąć... Musimy jak najbardziej przycisnąć ten cały, nie wiem jak to nazwać. RPA. Musimy całe to RPA przycisnąć jak najszybciej. O Boże. Dobra, nie atakuj. Jezus Maria. Ale że mnie rozsierdzili ci Portugalczycy. Oni sobie uciekli stąd. Oni uciekli tutaj. Weź zaufaj botom. Weź zaufaj botom. Przez nich stracimy dywizji dużo.
No trudno już. Czasami trzeba cierpieć za błędy sojuszników. Niemcy z Włochami wiedzą o tym najlepiej. O, co to jest? Broń piechoty, doktryna lądowa dwa razy. Czekajcie, czyli doktryna lądowa. To sobie zmarnujemy ten bonus. Zmarnujemy sobie troszkę bonusu, bo bądź co bądź nie spełnimy go całego. Dobra, podejdźcie tutaj, pomóżcie im atakować. Wy możecie... Tutaj straciliśmy te 8, tak? Prawda? Jezus Maria ci... Aaaa. Portugalczycy, ja to podbiję, prawda? Ja to wyrzucę i podbiję. Ja to wyrzucę, podbiję i nie pozwolę im produkować żadnej armii, bo jeżeli oni potrafią nawet ogarnąć tak prostego zadania. No nic, no trudno, straciliśmy, zdarza się. Nawet najlepszym, bo wyprodukujemy sobie dywizję od Węgier. Czekajcie, wyprodukujemy sobie dywizję od Węgier, państwa węgierskiego, gdzie macie tutaj Republika Węgier. Weźmy od nich jakikolwiek szablon, nie to. Może już nie jakikolwiek, tylko jakiś trochę lepszy. Coś lepszego? Lepsze, better, better, better. Może jak pójdziemy w dół, to będzie jeszcze lepiej. No, jest ok. Kopiuj. Edytuj. Artyleria, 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 artyleria. I reszta piechoty. Nie wiem, jakie ptaki latają po Węgrzech, więc możemy ich nazwać nie po co było, bojowe gołębie, prawda? No to was nazwę jakoś inaczej, wy będziecie jakieś bojowe sroki. Cyk, cyk, cyk. Nie żandarmeria. Cyk, cyk, cyk. Wy dostaniecie może, nie wiem, bojowe paradoksy. O. Pasikoniki nazwijmy, albo nie pasikonik. Koniki. O, bojowe koniki. Bojowe konie. Bo mają takiego konia, widzicie? Nazwijmy bojowe konie. I wyszkolcie mi tego trochę. No, wyszkolcie mi trochę tych dywizji, będziecie się bili. Chcę wiedzieć po prostu, co jest wojskami brytyjskimi, a co się znajduje nie wojska, co nie jest wojskami brytyjskimi. Takie trochę rasistowskie, no ale jednak. Czekajcie, jedna dywizja idzie tu, żeby... Jedna dywizja szła tu, ok. Dobra, nie czepiam się, nie czepiam. Ta wojna będzie trochę trudniejsza niż myślałem, bo straciliśmy bardzo ważny front, który oddzielał pewną część armii naszego przeciwnika. No ale poczekajmy, za chwilę tutaj wylądują większą liczbą. Tu się przebijemy. Moglibyśmy się przebić tu i tu, to byśmy zablokowali jakieś wojska RPA. Znaczy jeszcze tu musielibyśmy pobić. Na tym porcie. Tu by się zrobić tak i tak. Kurde rebele, teraz tak teraz się ten brak tych 8 dywizji dodatkowych. Nie no, przebijecie się, jesteście na tyle potężni, że po 1000 ataku siły żywej. Ja pierdzielę, wy to widzieliście, 1000 ataku siły żywej naszych jednostek.
Co? Dlaczego oni chcą nam coś zabrać? Ja się nie zgadzam to, żeby Francja prowadziła tutaj działania przeciwko nam. Znaczy przeciwko nam, z nami niby, albo przeciwko. Wait, nie musicie tego robić. Zróbcie mi... Nie, róbcie, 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 dobrze zrobiliście. Dobrze zrobiliście, może uda nam się zablokować jakąś część wojsk. Teraz te dwie dywizje i wtedy po prostu ruszymy. No bojowe gołębie do przodu. Nie będziemy tracili tego tak dużo tutaj. Nie będziemy tego tak dużo tracili tak naprawdę, bo nie, bo gdzie mielibyśmy tracić te wojska? Wait. Zróbcie jeszcze to, wydaj tutaj 100 punktów. Tutaj będziecie bronić, widzę, że przyciskacie to jakieś dywizje. No go, go, go. Wy musicie wybronić tenże rejon. Wybronicie to, czy nie wybronicie tego? Wybronicie raczej. To ile się ustawił dywizję? Tylko dwie dywizje, czyli te dwie dywizje tutaj będą do walki. Ej, tu atakujcie. Dobra, super. Teraz przyciskamy ten front i możemy zaatakować, żebyśmy opanowali sobie to niesforne RPA. RPA, które zawsze w każdej grze wchodzi na podstawce, zawsze to jest ten kraj, który się buntuje jako pierwszy. Od kogo dostaliście siłę? Od Mongolii? A, komuny brahajskiej. No ho, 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 ho. O, ho, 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 pokojowe Gandhi mówili. Jakie moglibyśmy tam wysłać siły? Wysłałbym te bojowe konie. Wysłałbym naprawdę tam bojowe konie. Czy damy im... O Jezus, ile macie tych sił? Ja się boję się, że rzucacie na Tybet. Nie mam pojęcia czemu, ale Gandhi rzuca się na Tybet. Pokojowy socjalista mówili, pokojowy socjalista i to tak, widzicie, dlatego nie wolno im ufać. To pokojowy socjalista to jest słowo, które nie istnieje. Royal Army, o pięknie to brzmi. Wojna, o Jezus, no ale widzicie, tak się jak musimy to zrobić, a tutaj stracimy na tym. Stracimy te bonusy bądź co bądź, bo tutaj widzicie jakieś są rzeczy, które moglibyśmy, chyba że czekajcie. My nie musimy tego robić, bo i tak tego nie wykorzystamy. Zróbmy to. Wielki plan Montgomery'ego. Nie mam pojęcia, co Montgomery sobie wymyślił, ale na pewno będzie to wspaniałe. Może jakiś serdeczny Market Garden pójdzie. Zaatakujcie tu. Możemy za chwilę przycisnąć tutaj przez te pola, łąki. Znaczy tu jest spoko, tu się jeszcze fajnie bije, bo to są wszędzie pola, więc z tymi polami byśmy się mogli się rzucić. Moglibyśmy się rzucić. Tutaj mamy łączki, więc łączkami się nie rzucimy. Nasze bojowe gołębie w końcu muszą zająć ten rejon, to będzie spokój. Czekajcie, bo tu się coś bije. Już nie jest. Wracajcie do portu. Bo ropy nigdy nie zaoszczędzimy w tym tempie. Już podchodzicie? Ci teraz podejdą, tu mamy jakieś marinesy i tak dalej, to te marinesy możemy... Znaczy, te marinesy mogą atakować przez rzeczki, więc to spoko. Atakujcie tu, siła żywa, uwaga, bo tu atakujemy przez rzekę, będzie minus, ale ile będziemy mieli? Koło... No 500 to jest bardzo ładna ilość. Zaatakuj tutaj na przykład. Jeden oddział Marines mogłoby zaatakować... Jakiś oddział Marines mógłby atakować tutaj przez rzekę i w sumie te bojowe gołębie naprawdę dają radę, my się przejdziemy po Niemczech.
Chociaż to niebezpieczeństwo ze strony Austrii to mnie bardzo mrozi. Hej, w ogóle swoją drogą moglibyśmy rozbudować nasz kraj pod kątem militarnych, bo zero, pamiętajcie, że mamy wolny rynek i zero fabryk cywilnych i jeden obywateli. Ten wolny rynek to jest dla mnie najpiękniejsza rzecz na świecie. Jak? Przyciśnięcie ich tutaj czy nie? Moglibyście ich przycisnąć. O Jezus, raz ci przyjdą, raz ci nie przyjdą. Stój, odnów się. Ty podejdziesz tutaj, byśmy mogli jak? Moglibyśmy, czekajcie, czy musimy ich atakować przez takie rozkazy? Nie, musimy ich sami teraz pokierować. Musicie stanąć tutaj w różnych miejscach. Tutaj jakoś tam niech podejdą i chronią granice. Tu jesteśmy chronieni wyjątkowo mocno. Moglibyśmy zrobić tak, żebyśmy stanęli w tymże rejonie. Tu ktoś podejdzie. Oby. Liczę, że ktoś tutaj podejdzie w ten rejon. Wiecie co? Bo tu nikt nie podejdzie. Bot jest głupi. Stój. Bot jest głupi to bardzo. Bo on zamiast podejść i logicznie pomóc i tak dalej, to nie pomoże logicznie. On nie rozumie logiki. On nie rozumie logiki swoich działań. Marines jakoś dają radę. Mają mniej siły żywej do ataku niż normalnie. Niż nasze bojowe konie i tak dalej. Ale spoko. Okej, wystawmy was. Wystawimy cyk, bojowe konie, oddziały węgierskie. Wystawmy was może tu. Proszę bardzo, a na was róbmy cel wojenny. Chyba żebyśmy Federacją Książąt się zajęli. Nie, nie, komuną brachańską. Bo ona będzie prowadziła wojnę na dwa fronty. Nie wiem jeszcze, jak się przez nich przebijemy, bo jest obrona prowincji narodowej dość dużym plusem. Ale coś wymyślimy. Singing this song. Błyskawiczna dominacja, a kolejny atak siły żywej. Tu, wsparcie piechoty. Faworyzujemy artylerię, usuwamy militarne dziedzictwo syndykalizmu i usuwamy wszystkie związane z tym minusy. O, jaki ładny desant wam wyszedł. Ładny desant im wyszedł, ej, naprawdę, bez kapy takie. Dacie im radę tu, czy nie? Nie, nie dacie rady tutaj. Dobra, wykończacie się od razu. Gdybyście jeszcze przycisnęli, ile byście dali, żebyście je przycisnęli? Gołębi gołąb. Zaatakujcie gołębi gołąb tu. Powinniście po dwóch dywizjach powinniście się przejechać po prostu. Oni mają dużo tej obrony, ale no 40 z doktrynami skończonymi na maksa robią, znaczy prawie skończonymi na maksa, robią swoje. Dobra, królestwo zostało już uzasadnione. Poczekajmy sobie tylko na bojowe konie, które przybędą i zrobią front tu. Będziecie się bronić. W sumie i tak tego mamy już sporo. Nie powinni tu przyjechać. Rzeka tylko tu broni, to musimy wysłać Marines. Tylko czy tu jest rzeka, to powinna być rzeka, bo rzeka idzie tak, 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 więc tu będzie rzeka. Poczekamy chwilkę. Niemcy raczej nie wyślą tutaj nikomu wsparcia. Iran jak Iran. Iran kontynuuje swoją serię podbijania całego Iranu. Wy tutaj się wjechaliście. Gdybyśmy zablokowali tu i tu.
No właśnie. Ten drugi front jest naprawdę bardzo potężny. Oni się przez to nie przebiją. Gdybyście zajęli jeszcze ten rejon za nimi, artyleria przeciwpancerna będzie lepiej biła wszystkie czołgi, nie tylko. Karier, wydajność, zorganizowanie, wydajność lotów bojowych. Ja bym dał eskorta konwoju, skuteczność eskorty. I wydajmy na to punkty. Mamy akurat, to możemy wykorzystać. Jak za darmo, to wykorzystajmy. Ktoś tutaj niech podejdzie, pyk, wycofaj się proszę. A tu możemy wykorzystać jeszcze technologię na przykład technologii byśmy wykorzystali AC-34 Thunderbolta, nie no jeszcze nie. Ale byśmy zrobili karabiny. Cyk, badania, proszę bardzo, lepsze karabiny. Nie zdążyliśmy jeszcze naprodukować zmiany na stare, na nowe karabiny AC Model 1, a tu już produkujemy coś nowego. Widzicie, kraj się rozwija. Hej. Dobra, dajcie i puśćcie ich, niech oni sobie pójdą na fronty, gdzie tam potrzebują. I za chwilę ich próbujemy przycisnąć jeszcze raz. A gdybyście zaatakowali ich tutaj i tutaj? A gdybyście zaatakowali ich tu i tutaj? To mielibyśmy Pretorię z dwóch stron. Pretorię zajmowalibyśmy z dwóch stron. I dzięki czemu byśmy mogli ją zniszczyć. O! Super, lepsza artyleria. O, aluminium brakuje. Ja wiem, dlaczego nam aluminium brakuje. To nie jest tajemnica, dlaczego nam aluminium brakuje. Wiecie, dlaczego nam aluminium brakuje? Bo wyprodukowaliśmy dużo military, które aktualnie produkują nasze nowe Lancastery! Dokładnie. Produkujemy już ich 4-9 tygodniowo. Będzie ich coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i będzie ich jeszcze więcej. Ale się nie mogę doczekać. Dobra, zaatakujcie teraz tu. Przydałby się jeszcze jakiś jeden bojowy gołąb, który zaatakowałby ten rejon. No, go tu. Musimy zdobyć Pretorię. Pelotki moglibyśmy zrobić. Nie wiadomo jaki znaczy wiecie, Kaiser będzie miał o wiele potężniejszy przemysł niż my. Więc przydałoby się, abyśmy jednak posiadali jakieś systemy przeciwlotnicze w miarę mocne. Przydałoby się, abyśmy te systemy przeciwlotnicze posiadali w miarę mocne, bo będzie problem. Okej, Południowa Afryko. I czy teraz my to powinniśmy oddawać? Pytanie brzmi, czy my powinniśmy to oddawać? Bo mi się bardzo podoba ten przylądek tutaj. Nasza pierwsza własna kolonia w Afryce. No ale mamy przy okazji jakieś Królestwo Kanady i tutaj. Na pewno to będziemy okupować, bo to będzie nasze.
Okupujemy. Okupujemy RPA i to jest moja taka decyzja osobista, nie wywołana żadnymi emocjami. Nie, wcale, wcale, wcale nie potrzebuję odbudowy całego imperium. Wypowiedz wojnę Handiemu. Gdzie są nasze konie? Czy one nie dopłynęły jeszcze? A, one dochodzą dopiero, dobra, to konie muszą dojść. Przy okazji, skoro tak wzywamy wszystkich i wszystko i wszystkich, gdzie są nasze okręty? To jest te 125 okrętów? Nie. Gdzie jest nasze 125 okrętów? Tutaj. Nie mam pojęcia, gdzie jesteście. Ale mogę... Cyk, cyk, cyk. Ale będziecie mieli zadanie eskortować znaczy przejście, przemarsz naszych Marines, no którzy będą mieli naprawdę bardzo kilka ciekawych pomysłów. Dobra, czas na wojnę bratobójczą w Indiach. Czas pokazać, który dywan będzie najlepszy. Nauka tego? Nauka z wyzwolenia? Znowu doktryna, no nie wierzę, ale możemy zrobić promowanie. I tak będziemy musieli zrobić promowanie jednostek wsparcia, więc spoko. Więc nie jest tak źle. Nasze bojowe konie już tutaj możemy wystawić. Możemy dać im jakiegoś fajnego generała, który na pewno coś tam przyciśnie. Moglibyśmy dać ciebie? Ciebie byśmy dał, ciebie bym dał na chwilę. Ej, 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 tak trochę się rozstawiliście nie tak fajnie. Dlaczego wszyscy idą w rejon tutaj? Nie, mać. Wiecie co? Zróbmy z nich jednostki specjalne. Niech nasze jednostki specjalne tutaj was, proszę bardzo, podejdźcie sobie. Czy w ogóle macie skąd dostawać zaopatrzenie? Nie, dostają zaopatrzenie, dobra. Podejdźmy sobie tutaj i będziemy mogli zaatakować. Bo będziemy musieli, pamiętajcie, musimy zrobić cel akt indyjski i wojna o klejnot. Znaczy nie wojna, brytyjskie, relacje brytyjsko-ten. Żebyśmy mogli zrobić potem porozwinięcie RAC, Royal Aircraft, coś tam. Royal, a nie, Royal Aeronautical Aviation, dobra. Myślałem, że Royal coś tam będzie. Takie na przykład królewskie, tak, królewskie na pewno będzie, bo musi być królewskie. Ale jednak. Dobra, atakujecie przez rzeczki. Będzie was, mam nadzieję, że tutaj wystarczająco dużo, abyście mogli się przebić przez nich. Jak nie, no to pamiętajcie, kto tutaj przychodzi, panowie. Badasi, prawdziwi badasi. Najprawdziwsi z badasów. Marines, proszę bardzo, chciałbym, żebyście na pewno desantowali się tu. I żebyście mi zdesantowali się... No tylko jeden port mają. Oni tylko jeden port mają. Tutaj. Zróbcie tak. I z kim my się jeszcze bijemy? Z kim ty jesteś w sojuszu? Bo ty masz Eastern Syndicalist Union, czyli ty masz swoją frakcję. I w tej frakcji masz Filipiny. A czy Filipiny są ważne? Nie są ważne, dlatego je podbijemy. Tylko czy wy tutaj dacie radę w ogóle? Bo na razie to my puszujemy w sumie. Chwilowo tutaj Węgrzy tak trochę umierają.
Boję się, że bez samolotów tutaj nie przejdziemy. Czy macie lotniska? Ja pierdzielę, ten kraj nawet lotnisk nie ma, no. <laughs> Dlaczego wy nawet lotnisk nie posiadacie, ciołki? O, teraz dwie dywizje to są. Atak! Rozwalcie ich. Ej, naprawdę, bojowe konie są słabsze od gołębi. A musimy zrobić jakieś większe prawo poboru. Tylko prawo poboru większe, a zniszczy przemysł, ale... No dobra, trudno. Będziemy musieli, za chwilę będzie wielka wojna z Kaiserem, więc... Wtedy musimy zrobić naprawdę dużo postępów. Przebiliście się. Ładnie, może akurat będziemy łatwo je mogli pobić. Ale wiecie co, moi drodzy, ja sądzę, że to jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. Ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Hearts of Iron 4 na modzie Kaiserreich z Wielką Brytanią. Trzymajcie się ciepło, cześć!